TV24ReporterSky. Proszę Państwa, mamy cudowną policję, która się okazuje dwoma radiowozami podjeżdża tam, gdzie grają muzycy. Mili Państwo, no jest tak czasami, że tej naszej policji potrzeba tam, gdzie coś naprawdę się dzieje. Jak to się dzieje, że akurat przyblokowana została zielona brama pod bramą Lecha Wałęsy, bramą wolności. I no właśnie, no ciągle tam się coś dzieje. Policja jakoś ciśnienie nie wytrzymuje, dlatego że tutaj ludzie grają, ludzie wolności, no tak przynajmniej tą muzykę można określić. No jest to jakieś dziwne, może nawet i przykre. Mam nadzieję, że rzecznik prasowy Komendy Wojewódzkiej w Gdańsku będzie w stanie się do tego odnieść. W końcu ktoś kiedyś powiedział, że i to był zarzut policji odnoszący się do tego, że jest za głośno. Tymczasem my obserwujemy te sklepienia, które tłumią dźwięk, który de facto nie wychodzi zanadto poza obręb tejże bramy. A więc komu to tak strasznie musi przeszkadzać? Tym bardziej, że jest to centrum miasta i w końcu ta muzyka trochę ubarwia to centrum. Jeżeli miasto nie może się pochwalić czymś nadto większym, ja tylko tak to domniemuję, to przynajmniej niech nie przeszkadza tym jakimś wolnościowym muzykom, którzy starają się jakoś tak ubarwić to życie i dzienne, i nocne tego miasta, miasta Gdańska. Widać, że tu jest dużo młodych ludzi przechadzających się, jakoś tam nie wznoszą żadnych protestów i tak dalej, więc warto byłoby trochę wziąć to pod uwagę i zachowywać się stosownie do sytuacji, jeżeli chodzi o, no właśnie, to jest ten samochód i tak dalej. Pomyślmy nad tym wszyscy, a może zrodzą się z tego bardzo jakieś tam twórcze i ciekawe wnioski bez żadnego bólu. Do kogokolwiek ze stron TV24ReporterSky.